Witam, ogniwo Eko Plus Plus 16 kW w mojej kotłowni. Dzisiaj chciałbym podjąć taki temat zainicjowany przez jednego z użytkowników forum esterownik.pl. Pomysł również podsunięty przez innego użytkownika, Mateo. Generalnie chodzi o dość dziwny przypadek, być może sporadyczny, jeśli chodzi o podtrzymanie ustawień sterownika. Ecoal, Bruli, pewnie Pelo, to jest pewnie to samo. Otóż jeden z użytkowników zauważył u siebie, że wpisując tutaj dane dotyczące zasypu opału, po zaniku napięcia zasilającego, czy to po wyłączeniu sterownika, czy też po prostu poprzez przerwę w dostawie prądu, no gubiły mu się tutaj te ustawienia po ponownym podaniu zasilania. Gubiły mu się te ustawienia, znowu ten pojemnik czy zasobnik się wyzerował, mimo że opał w zasobniku był. I zadał takie pytanie na forum, sam osobiście go czytałem i zainteresowało mnie to, czy też bym do tego doszedł w taki, a nie inny sposób. Pomoc była dość szybka, z tego co zauważyłem, diagnoza była bardzo precyzyjna, z udziałem również chyba administratora. Otóż okazało się, że kociołek, mimo iż był nowy, to wysiadła w nim bateria, która znajduje się w sterowniku. Ja już sterownik sobie otworzyłem, nie wyłączam tego z zasilania. I wysiadła tutaj ta bateryjka, która jest w tym miejscu do, że tak powiem, podtrzymania pamięci sterownika, tych ustawień i tak dalej. Ta bateria jest być może niezbyt dobrze opisana jako stan awaryjny w instrukcji, ale na przykład na tej klapce z tyłu, gdzie jest tutaj schemat tych połączeń, jest tutaj oznaczona w ten sposób. Jest to bateryjka o oznaczeniu CR1220. Dobrze mówię. Tak więc stwierdzając u siebie takie problemy wynikające z zachowaniem wcześniejszych ustawień sterownika po przerwie w dostawie zasilania, należałoby w pierwszej kolejności zwrócić chyba uwagę na tą bateryjkę, czy aby czasem nie wymagałaby ona wymiany.
Jest to przypadek, szczerze mówiąc, dość dziwny. Występuje również w komputerach. W komputerze też można to zaobserwować, kiedy po włączeniu komputera każdorazowo mamy zresetowany czas. Obserwując to tutaj gniazdo czy sposób mocowania tej bateryjki, wydaje mi się, że jest bardzo fajny. Bateryjka jest do wysunięcia i wymiany, nie jest lutowana, więc większość użytkowników pewnie sobie z tym by poradziła i na pewno poradzi. Myślę, że ja również bym to zrobił bez problemu i bez udziału, że tak powiem, zegarmistrza albo serwisu. Przypadek szczególny, ale moim zdaniem ciekawy i dlatego go postanowiliśmy tutaj pokazać. Dzięki, na razie.